Hej, szóstego lutego. Bardzo wyczekany i bardzo potrzebny dzień odpoczynku. Jest godzina czwarta i do tej pory zrobiłem tak naprawdę obiad i nic poza tym i, i, i nie zamierzam robić dzisiaj nic. Znaczy idziemy gdzieś sobie popływać albo się zanurzyć bardziej niż popływać. I tyle w zasadzie. Odpoczynek, T S S na poziomie minus chyba sześćdziesiąt w tym momencie, więc dzisiaj będzie nic, jutro będzie słaby, luźny trening, no i trzeba niestety do pracy iść. Co zrobić? Zamiast odpoczywać biernie przed telewizorem, można w końcu odpoczywać też troszeczkę czynnie. Bardzo troszeczkę. Idziemy na plażę, walniemy się do wody i będzie dobrze. W ogóle to jest... Um... Stamtąd było kilka filmów z tamtego szczytu. To jest e, Hillary Trail. Jesteśmy w Whatipu w tym momencie, czyli biegnie się tamtędy tym szczytem, później tym szczytem, tędy w dół, dookoła i tędy pod górę. <laughs> Tak, żeby było ciekawiej, po prostu ile, ile, ile górek się da zaliczyć, tyle można.